Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Właśnie sobie przygotowuję śniadanie i ostatnio powiem Wam, że mam takie trochę inne smaki.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Staram się też jeść zdrowo i wymyśliłam sobie takie danie z kaszą. Więc mieszam tą kaszę z różnymi dodatkami. Dzisiaj mam kalafiora z obiadu, który jest ugotowany. Teraz go podsmażam. Pestki słonecznika oczywiście, bo są bardzo sycące i je lubię. Seler okrojony na kawałki, też nie za dużo, to zależy co lubicie, bo możecie oczywiście dodać jakieś owoce. Ja jeszcze sobie na koniec tutaj nałożę mango, nie będzie mi to w ogóle przeszkadzało. Do tego szpinak pokrojony, umyty dla zdrowotności, jak to się mówi. Teraz dodam awokado, trochę cytryny. Nie za dużo, możecie też zetrzeć skórkę z cytryny. Patelnia mi znowu lata, wiem jak bardzo to was denerwuje. Obiecuję, że pomyślę o nowej. I kaszę. Ja mam tutaj orkiszową kaszę, to może być każda kasza. Jaglana, kuskus. Ja akurat dodaję orkiszowej, bo najbardziej lubię jej smak. I ona się mi zaraz tutaj ładnie podzieli. Oczywiście możecie dodać więcej trochę oleju ryżowego, oliwy z oliwek, potem na końcu możecie dodać olej lniany. Ja raczej jak najmniej tego oleju staram się dawać, ale daję. Dodałam do kalafiora olej ryżowy. Dodałam jeszcze ser kozi i trochę mango, ale takie świeże mango jeszcze położę na wierzchu. Jak już zdejmę z patelni, to moje danie, śniadanie. I oczywiście możecie do tego dodać kolendrę, granata, którego ja mam, ale nie chce mi się go obierać. Pietruszkę, świeże zioła posiekane, gruszki. Nie musi to być ser kozi, może to być jakiś ser pleśniowy lub żółty. Danie jest gotowe, a w zasadzie moje śniadanie. Oczywiście to może być również lunch, kolacja i jak widzicie z różnych resztek, bo u mnie to były resztki, można zrobić coś fajnego, sycącego, zdrowego i naprawdę dobrego.
Teraz już możemy się zobaczyć. Dzisiaj mam taki dzień pół na pół. Druga połowa dnia to będzie zdecydowanie organizacja i sprzątanie, bo muszę się w końcu za to zabrać i nie miałam ostatnio zupełnie energii, ochoty, nadal nie mam na to ochoty, <laughs> ale muszę w końcu się tym zająć, bo wiem, że jak będę tak zwlekać, to zaraz będzie po świętach, po Nowym Roku i znowu tego nie zrobię, a przed Nowym Rokiem chcę wszystkie rzeczy, znaczy prawie wszystkie, które będę mogła zamknąć, dokończyć, zorganizować, posprzątać i wyczyścić, bo też chcę zrobić naprawdę duże porządki w ubraniach, w kosmetykach, Parę rzeczy robię na raty, tak jak Wam mówiłam, więc myślę, że łazienkę już zrobiłam w połowie, jeżeli chodzi o segregację, także będę to jeszcze doczyszczać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj jest w miarę ciepło, a jutro podobno ma być 18 stopni. Nie wiem, czy to jest prawda, bo generalnie mi pogoda akurat pokazuje w aplikacji, że będzie 11, ale podobno ma być 18, także bardzo fajnie. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Muszę pojechać jeszcze, załatwić jedną rzecz i wracając parę rzeczy też zakupić. To znaczy worki mi się skończyły, a ja w ogóle nie mam toreb takich biodegradowalnych, dlatego że zawsze biorę te swoje skrzynki albo papierowe, chciałam powiedzieć, materiałowe torby, więc używam tych biodegradowalnych worków. Zostało mi 10 i wiecie, jak to jest. Teraz nie kupię, nagle mi się skończy i nie będę miała po prostu żadnego ratunku, bo tak jak mówię, nie mam żadnej, żadnej, absolutnie żadnej torby. Także muszę kupić te worki, muszę kupić jakąś chemię, coś do toalety, coś do szyb, chociaż nie, do szyb jeszcze mam trochę, bo tak planuję, żeby umyć jakieś okno, może dwa, może trzy, zobaczymy. Czy tak ambitnie zrealizuję te wszystkie moje plany, które mam, ale chcę też umyć okna, więc coś do szyb, coś do toalety, coś do wanny muszę kupić. Płyn do naczyń jeszcze mam. W ogóle ten płyn do naczyń, który Wam ostatnio pokazywałam, znaczy ostatnio, już w sumie bardzo dawno Wam pokazywałam, że kupiłam na bazarku Akuta. Powiedziałyście, że to jest super chemia zachodnia i rzeczywiście jest bardzo, bardzo, bardzo ekonomiczny. Ja to Wam chyba pokazywałam w wrześniu? Tak mi się wydaje, że to był wrzesień, a może... Tak myślę, że to był wrzesień, zobaczcie. Całkiem spoko i bardzo fajny, taki skoncentrowany, można go rozpuścić z wodą. To jeszcze muszę podjechać do apteki, bo mi się skończyła witamina, znaczy kończy mi się witamina D dla dzieci. Ja też biorę witaminę D i to, co ostatnio zaczęłam pić, pokażę Wam. To jest, słuchajcie, kolagen Inner Beauty Ultimate Skin. Zobaczcie, już trochę tego wypiłam. Codziennie szata <laughs> trzeba wypić i powiem Wam, że no ile ja wypiłam tych saszetek, poczekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Myślę, że tak, 7. Na razie chyba jest za wcześnie, żebym Wam coś mogła powiedzieć. Wydaje mi się, że moja skóra jest mniej wysuszona, ale jest też mniej wysuszona, dlatego że ostatnio zaczęłam się wysypiać w końcu i piję trochę więcej wody i rezygnuję z kawy. To znaczy piję cały czas kawę, ale już piję jej coraz mniej. Co prawda ja piję bardzo dużo zielonej herbaty, ona też trochę wysusza skórę, natomiast staram się pić więcej wody, także nie jestem w stanie Wam jeszcze powiedzieć dokładnie co i jak, jeżeli chodzi o ten kolagen, ale generalnie zaczynam widzieć jakąś różnicę. O efektach Wam powiem więcej, natomiast nie jest to może najpyszniejsze. Ja to piję sauté Ale to można też dodać do jakiegoś koktajlu, do soku, także to nie jest absolutnie wymagane, żeby to pić sody. Można to z czymś łączyć. I słuchajcie, wczoraj w ogóle nie otworzyliśmy sobie kalendarza adwentowego. Zapomniałam o tym zupełnie. Także proszę bardzo, co dzisiaj mamy? Żebym się nie pomyliła. 17, dobrze myślę? 17, 18? Jezus, nie. 16, 17? Dobrze myślę? Chyba tak. No to już mogę wyjąć te niepotrzebne tutaj rzeczy. Kokardka. Tak, moim zdaniem 8. Więc to folię też mogę wyjąć. Wiecie co? Moim zdaniem to rzeczywiście jest 16 i 17. Tak. Jest, jest, jest. Zobacz. 16 i jest karteczka piękna jakaś zapisana z poezją od Madzi. Na osłodzenie żywota. <laughs> Okej, zobaczmy. Pamiętam, że kiedyś, znaczy w sumie co roku dostawałam od Magdy na urodziny korsarze, bo to były z liceum draże, które jadłyśmy. One były w naszym sklepiku szkolnym. Co tam jeszcze było? Pawełki chyba były? Dobrze myślę. Wow, to tego nie jadłam. Chętnie. Milk, milch, Jumbo. Fajnie, bardzo fajnie. I teraz mamy 17, czyli dzisiejsze okienko. Dzisiejsze okienko, dzisiejszy podarunek. Jest już 17. W szoku jestem. Nie wiem, kiedy to minęło. Słuchajcie, nie wiem zupełnie. Bym potrzebowała chyba nożyczek. Czy nie? Nie ma karteczki. Wow! Jakie ładne! Perfect blush. Śliczny róż. Bardzo ładny kolor. Dziękuję! Muszę też zrobić porządek w spiżarni. Słuchajcie, chyba nigdy w życiu nie miałam tyle słodyczy, bo wtedy kupiłam te jakieś bombonierki i tak dalej, co niby nie do końca jest wszystko dla nas, bo te bombonierki głównie kupiłam, jak do kogoś idziemy w gości, no i też dla tych pań. Natomiast moja mama przyjechała do nas na Mikołajki i każdemu przywiozła dużo słodyczy. I mojemu mężowi, i mnie, każdemu swojemu dziecku. Więc mnie, mojemu mężowi, dziewczynkom. Także tego jest teraz odpyty. Teraz właśnie bardzo fajnie jakoś zorganizować, żeby nie wszyscy się na to rzucili i nie wszystko zjedli od razu. Ja mam taką szufladę ze słodyczami i generalnie u nas jest taka zasada, że dziewczynki się pytają, nie jedzą same, nie kradną z tej szuflady nic, nie zabierają, po prostu jak mają ochotę, to się pytają.
I może to stać, jeżeli wiedzą, że nie mogą, nie wiem, na przykład przez cały tydzień nie mogą nic zjeść, mogą dopiero w sobotę, to czekają do soboty. Nie mam takiego problemu akurat z moimi dziećmi. Natomiast jak są święta, no to wiecie, różnie może być. Znaczy, ja rozumiem, że one by chciały zjeść i jak najbardziej czasami trzeba zjeść, ale jak jest za dużo tego w tej szufladzie, to też można dostać kręćka, jak tego jest za dużo. I muszę to posegregować. Oprócz tego, że mam tamte słodycze, które Wam pokazywałam, mam tutaj czekolady mleczne, karmelowe, takim reniferem z Wedla. To od mojej mamy te rzeczy, to tak. Czekolada do picia. To w sumie mogę to od razu już schować. Zaklejone. Następnie każdy dostał takie fajne czekolady białe. Do zrobienia sobie czekolady na gorąco to jest akurat super, ale jak to jest w Lidlu, bo to jest z Lidla Deluxe, to radzę Wam to szybko kupić, bo później tego już nie będzie. Trochę rzeczy tam rozłożyłam w spiżarni. Do tego mamy takie maliny w białej i ciemnej czekoladzie. Takie cukierki. Już została jedna paczka, więc ja muszę to naprawdę, słuchajcie, tutaj dozować. Ale akurat te rzeczy nie zjadły moje dzieci, tylko mój mąż. Muszę to na razie schować, żeby nikogo nie kusiło. Gdzie pojadę na małe zakupy. Jak wrócę, to będziemy sprzątać.
Kochani, kupiłam dzisiaj patelnię, <laughs> więc w końcu będzie stabilniej i nie będzie Was to denerwować, że ona cały czas lata. Mnie też zresztą, ale wiem, jak bardzo Was to irytuje, jak oglądacie różne cook vlogi z bliska. W każdym razie ta patelnia była w Biedronce za 49 zł. Jest do kuchenki indukcyjnej, więc to jest rzadkość. Znaczy, coraz częściej można w takich supermarketach spotkać takie patelnie, ale nie wszystkie, więc to trzeba uważać. I ona jest fajnie wykonana. Mam nadzieję, że mi się nie rozwali, bo ja takie rzeczy myję w zmywarce, bo nie mam cierpliwości. Zdarza mi się ręcznie, ale to o wiele rzadziej. W każdym razie, no, jak na patelnię, na kuchenkę indukcyjną za 49 zł, to wydaje mi się, że jest dobra cena. W TK Maxie najtaniej mi się chyba udało za 69, coś około 70 zł w takiej wielkości. Najtańszą znaleźć.
A ta myślę, że się sprawdzi. No będę Wam dawała znać co i jak, ale w końcu już jest. Wyglądam bardzo, bardzo źle i zdaję sobie z tego <laughs> sprawę, także nie będę Was już męczyć swoją osobą. Pokażę Wam, co zrobiłam w spiżarni, bo tam posegregowałam, mniej więcej poukładałam, przetarłam szafki i tak dalej, i tak dalej. To jest ta szuflada ze słodyczami i nie przeraźcie się, mnie to przeraża osobiście. Natomiast jest tutaj dość sporo, większość, tak jak Wam powiedziałam, prezentów tych słodyczowych. Mam tutaj czekolady wszystkie, jakieś żelki i muszę tutaj jeszcze dokupić jakieś koszyki. No coś wymyśleć z tą organizacją, bo na razie to nie wygląda za dobrze. To jest nieotwarte, tu są też puszki z ciastkami, które są nieruszone, więc może, no nie wiem, niewykluczone, że takie zostaną przez jakiś czas, mam nadzieję przynajmniej. Tutaj są takie rzeczy luzem w koszyczku. Czekolady i takie mniej więcej otwarte różne hity satelity. Mam taką szafkę, w której wszystko i nic się dzieje. A mianowicie tam na górze są te wszystkie słodycze, które umiejscowiłam jak najwyżej. <laughs> Tutaj również jest ten domek z piernika, który będziemy robić. Myślę, że pojutrze. Tutaj są takie ludki do ozdabiania, też dla dzieciaczków. Tutaj są te wszystkie słodycze typu czekolada. Czekajcie, tak wam może pokażę. Czekolady, te do picia, jakieś jeszcze Michałki. Tutaj są te, no, takie maliny w czekoladzie, co wam pokazywałam wcześniej. Jakieś trufle, nugaty truflowe. W ogóle chciałabym zrobić wszystkie kosze takie same wiklinowe, ale te wiklinowe nie do końca mi się sprawdzają. One najładniej wyglądają, ale nie do końca. Te plastikowe całkiem fajnie, bo one są płytkie, szerokie i tutaj mam te wszystkie rzeczy typu jakiś papier ryżowy, nori, cukier puder, brązowy, płatki owsiane, jakiś tam zapas, bo moje dzieci dość dużo tego jedzą. Nie zmieścił mi się ten makaron już nigdzie, znaczy nigdzie, no po prostu tak to zorganizowałam w miarę możliwości. Tutaj mam tofu, jakieś tam chipsy jabłkowe, tutaj mam mango, figi, migdały, no to też starałam się to w miarę możliwości posegregować. Tutaj mam wszystkie puszki, wszystkie moje w zasadzie zapasy. Czerwona fasola, dżemy, ja mam dżemy naturalne, też takie, które moja mama robi. Ale bardzo lubię dżemy <laughs> sklepowe, muszę się przyznać, że bardzo lubię takie słodkie dżemy.
Ale generalnie cała moja rodzina lubi takie naturalne. Znaczy ja też lubię, ale bardzo lubię ten dżem. Bio dżem ekstra truskawkowy. I tutaj mam właśnie takie zapasy typu sos sojowy, syrop klonowy oczywiście standard musi u mnie być absolutnie, jakiś ketchup, pomidory, przeciery, kukurydzę, to też na święta. Tutaj mam jakieś musy, to kupiłam dzieciom, ale nie za bardzo im to smakuje. Takie mniejsze, jakieś drobniejsze rzeczy. Tutaj mam wody mniejsze, soczki, jakieś tam kubusie, mleko. To kupiłam w TK Maxie. Tutaj mam mleko, ręczniki papierowe, które w sumie powinnam wynieść do pralni, ale takie zostawiłam na szybko. Większa woda na siłownię i używam i tam jest jeszcze cola, ale to oczywiście nie jest dla dzieci, moje dzieci nie piją coli. W tej szafce mam mały rozgardiaż, to znaczy ciężko mi jest ją zorganizować. Na górze mam wszystkie weki, czyli miody, kompoty, grzybki od mojego wujka Waldka, najlepsze grzybki ever. I to jest człowiek, któremu ja ufam i wiem, że on zrobi najlepsze, najlepsze grzybki. Tutaj mam jeszcze na górze syrop, to jest, słuchajcie, tam w tej butelce to jest syrop z brzozy od mojej cioci, takiej mojej ulubionej cioci. Tutaj też mam te pojemniki. Ja te pojemniki kupiłam w Biedronce, tak mi się wydaje, że to było w Biedronce na jakiejś, znaczy nie przecenie, to była jakaś akcja taka, że były pojemniki. Były szare, różowe i chyba beżowe. I ja wzięłam i szare, i różowe. W sumie nie wiem, czy to dobry pomysł, to w sumie powinno stać tutaj na środku. O, tutaj mnie chyba będzie za bardzo denerwowało, wiecie. Tutaj mam wszystkie makarony, czyli takie długie, otwarte, które się nie zmieściły, albo zamknięte, które się nie zmieściły do pojemników, bo nie mam takich wysokich. A to jest makaron akurat z groszku. Jeszcze mam taki makaron z słodkich ziemniaków, bezglutenowy. Tutaj mamy też zdrowe rzeczy typu quinoa, jakaś owsianka bezglutenowa i inne wiersze. Tutaj mam te pojemniki, które kupiłam w Ikei. One są... No Jezu, znowu mnie to będzie denerwowało. One są fajne. Może powinnam wyższe kupić, ale trudno, takie już mam i no nie wygląda to może idealnie jak z filmu, no ale takie jest życie. Jest to praktyczne. Makarony, kasze i ryże, bo jak używam kaszy i zostają mi na przykład dwie saszetki albo jedna, to mnie tak denerwuje, że muszę przechowywać ten karton i tak dalej, dlatego chowam to razem i mniej więcej wiem, jaka to jest kasza, ile się gotuje. Tutaj jest nawet jeszcze ryż. To jest makaron kolorowy, tutaj mamy makaron bezglutenowy.
Tutaj mamy kakao. Tutaj mamy znowu kaszę. Tutaj jest kasza gryczana i orkiszowa. To są takie kasze pęczak. W sumie do krupniku bardzo dobre. To jest otwarty ryż, ale już nie mam pojemnika na niego. Tam jest ryż do risotto, bardzo fajny, jak jest ten tydzień włoski w Lidlu. Tutaj mamy makaron taki kolorowy. Tak to wygląda na razie. A tu obok mam coś takiego mało zorganizowanego właśnie. A mianowicie tutaj mam herbatę, jest jeszcze czekolada na gorąco i w sumie tutaj mam taki zapas zawsze herbaty albo czekolady na gorąco. Mam pierniczki, które kupiłam, ale pierniczki zrobiłyśmy same, bo się bałam, że może nie będziemy robić, więc zobaczymy. Może jeszcze zrobimy, bo będziemy szły na taką akcję charytatywną i będziemy robiły dla dzieci i dla starszych osób takie jakiś poczęstunek samemu będziemy robić, więc myślę, że bardzo możliwe, że to wtedy wykorzystam. Tutaj mam zapas makaronu, bo <laughs> moje dzieci uwielbiają makaron i generalnie to by tutaj nie stało. Tutaj zawsze jest ocet, bo ja octu używam do sprzątania, więc jest ocet, soda, ale teraz wsadziłam ten makaron i jest tutaj jeszcze sianko na Wigilię. A tutaj, kochani, mamy przepiękny talerzyk na opłatek zrobiony przez moją córeczkę, że jesteśmy przygotowani. No i słuchajcie, w ogóle moja sąsiadka dała dziewczynkom takie samoloty do zabawy i bardzo ciężko jest mi je gdziekolwiek tutaj umiejscowić i przechować. To są takie samoloty ze stropianą, bardzo fajne. Bardzo fajnie się dziewczynki nimi bawią, ale widzicie, taka wystawka. Nie wiem, co z tym tutaj uczynić, jak to zorganizować. I słuchajcie, zamówiłam jakiś czas temu na Allegro skarpety i doszły mi. Bardzo mi się podobają, ale to może sobie jutro już rozpakujemy te skarpety i Wam pokażę, jak to wygląda. Nie sądziłam, że one są takie duże, ale fajnie, bo pojemne. Więc dla mnie to bardzo, bardzo dobra wiadomość. Kochani, ja się będę z Wami żegnać. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do jutra. Pa, pa!